Dzień dobry, Milena Majewska, zapraszam na skrót najważniejszych informacji tygodnia. W ubiegłym tygodniu dowiedzieliśmy się, że przez najbliższe 6 lat funkcję dyrektorki Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego pełnić będzie Elżbieta Cieślak. Szkolenia personelu, wymiana taboru i sprzętu medycznego to najważniejsze zadania do realizacji.
Chociaż pierwszy konkurs na stanowisko dyrektora Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego ogłoszono jeszcze w ubiegłym roku, dopiero teraz dowiedzieliśmy się, kto będzie pełnić tę funkcję. Chociaż tu zaskoczeń nie było, bo przez najbliższe 6 lat stanowisko to obejmować będzie Elżbieta Cieślak, która do tej pory była pełniącą obowiązki dyrektora. Jakie są plany na najbliższy czas?
W najbliższym czasie oczywiście zapowiadam i chcemy kontynuować dobre tradycje Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego.
Najważniejsze zadania do realizacji to szkolenie personelu, wymiana taboru i sprzętu medycznego.
Personel medyczny ma w zespołach ratownictwa medycznego coraz szersze kompetencje, dlatego muszą Państwo podnosić swoje kwalifikacje. Oprócz tego oczywiście wymiana naszego taboru. Myślę, że mieszkańcy Radomia doskonale wiedzą i widzą, jak często nasze ambulansy wyjeżdżają do pacjentów.
Zmian wymaga także sama siedziba Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego i to też znalazło się na liście planów na najbliższą przyszłość.
Musimy nadążać za remontami, za nowoczesnością, za informatyzacją. To wszystko w najbliższym czasie z moim zespołem będziemy realizować.
Radomską Stacją Pogotowia Ratunkowego przez prawie 30 lat kierował Piotr Kowalski, który w 2022 roku odszedł z tego stanowiska. Konkurs na nowego dyrektora ogłoszono jeszcze w maju ubiegłego roku. Kandydaturę Elżbiety Cieślak wybrała komisja, natomiast prezydent Radomia w ubiegłym tygodniu podpisał rozstrzygnięcie i tym samym oficjalnie powierzył obowiązki nowej dyrektorce.
Zlasowana zaprawa czy złe zabezpieczenie korony murów? Zamek w Iłży remontowany był niespełna 3 lata temu, a być może wymaga już kolejnego remontu. Przeprowadzona ekspertyza konserwatorska wykazała liczne błędy i uchybienia w wykonanych w 2021 roku pracach.
Jakość wykonanych prac remontowych na Zamku Górnym w Iłży budzi kontrowersje wśród mieszkańców miasta już od dawna. Jeszcze w 2022 roku na zlecenie Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków została wykonana 40-stronicowa ekspertyza konserwatorska, na podstawie której stwierdzono liczne uchybienia. Teraz burmistrz miasta przekazał raport do opinii publicznej.
Jest wiele zastrzeżeń co do jakości wykonania tych prac, pewnych przemyśleń konserwatorskich czy projektowych. W związku z powyższym no, potwierdza się to, co widzieliśmy, stwierdziliśmy organoleptycznie.
No cóż, no musimy dążyć do tego, żeby te usterki zostały naprawione, żeby ten obiekt mógł służyć mieszkańcom i turystom.
W trakcie wykonanej ekspertyzy stwierdzono liczne uchybienia techniczne, a także braki w dopracowaniu detalów architektonicznych. W ocenie konserwatorskiej zapisano m.in. uwagi dotyczące stanu zaprawy, stanu nadproży okiennych i drzwiowych, a także sposobu zabezpieczenia korony murów. W raporcie zwrócono również uwagę na system odwodnienia, który może nie spełniać swojej funkcji.
Na całym obiekcie widać znaczne ubytki zaprawy, silnie zlasowaną zaprawę na koronie muru. Zaprawa jest na tyle słabo związana w spoinach, że daje się wydłubywać palcem. Przyczyną tego zjawiska mogą być zarówno źle dobrane składniki, jak również wykonywanie prac w zbyt niskich temperaturach. Oględziny wizualne wskazują, że do prac murarskich zastosowano zaprawę wapienną, opartą na historycznej recepturze, ale charakteryzującą się słabym wiązaniem.
Obecnie zamek jest po przeglądzie budowlanym, także ma dopuszczenie do zwiedzania, natomiast faktycznie dochodzi do rozwarstwienia pewnych spoin w zabudowie, tej nadbudowie, która została dokonana w 2021 roku.
Według konserwatorów przeprowadzających ekspertyzę problemy zaczęły się już na etapie dokumentacji projektowej, która nie określała głównych założeń konserwatorskich umożliwiających prawidłowe określenie zakresu prac remontowych.
Mam nadzieję, że to wszystko zostanie załatwione polubownie, że ten obiekt będzie już no, spełniał nasze oczekiwania i turystów. Mam nadzieję, że te usterki zostaną wszystkie usunięte w ramach gwarancji.
Jak podkreśla burmistrz Iłży, miasto będzie dążyło do rozwiązania tej sprawy. O dalszych losach Iłżeckiego Zamku zadecyduje najbliższe spotkanie burmistrza miasta z wojewódzkim konserwatorem zabytków i wykonawcą ostatniego remontu. Do sprawy będziemy wracać. Z Iłży dla telewizji Dami Weronika Sadowska.
Port lotniczy Warszawa-Radom obsłużył w lipcu ponad 21 tysięcy pasażerów. To słabszy wynik niż w ubiegłym roku.
Od początku roku z portu lotniczego Warszawa-Radom skorzystało łącznie 65 852 pasażerów. W lipcu odprawionych zostało 21 241 podróżnych. To mniej niż rok temu. W analogicznym okresie radomskie lotnisko obsłużyło 22 243 osoby. Jak tłumaczy Anna Dermont, dyrektor Biura Komunikacji, Rzecznik Polskich Portów Lotniczych, spadek liczby podróżnych spowodowany jest zmianami w siatce połączeń. Obecnie prowadzone są rozmowy z przewoźnikami mające na celu poszerzenie oferty z lotniska Warszawa-Radom o atrakcyjne i wyczekiwane przez pasażerów kierunki. Przypomnijmy, w okresie wakacyjnym z Radomia pasażerowie mogą podróżować na 6 trasach regularnych i czarterowych do Rzymu, Tirany, Prewezy, Antalii, Larnaki i Podgoricy. Rejsy obsługiwane są przez PLL LOT, Wizz Air, Enter Air i Air Montenegro.
Kierowcy zapłacą za przejazd trasą S7 między Radomiem a Skarżyskiem Kamienną. Opłaty nie obejmą wszystkich.
Ministerstwo Infrastruktury przedstawiło zaktualizowaną sieć dróg płatnych. To pierwsza taka zmiana od 7 lat. Łącznie w skali kraju opłatami objęte zostanie 1600 km dróg. Uspokajamy jednak zaniepokojonych kierowców. Opłaty będą obowiązywać jedynie kierowców aut ciężarowych. Tym samym posiadacze aut osobowych mogą odetchnąć z ulgą i spokojnie podróżować bez zmian. Opłaty zostaną wprowadzone na odcinkach autostrad oraz dróg ekspresowych. W przypadku regionu radomskiego będzie to fragment trasy S7 od węzła Radom Północ do węzła Skarżysko-Kamienna Południe. Pobieranie opłat na tym i innych odcinkach w naszym kraju rozpocznie się w listopadzie bieżącego roku. Pozyskane w ten sposób pieniądze będą przekazane na Krajowy Fundusz Drogowy, z którego finansowane są inwestycje Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody. Do zobaczenia.